Siemanko. Ta blacha pod spodem to dla mnie się nie podoba bardzo. Tak jak tutaj, bo to trzymuje nawozy jak dla mnie, bo tutaj potem w środku wszystko idzie pod taśmy i rdza bierze. A może to, że łopatki byli trochę źle uszykowane. A to było, bo standardowo to było na powiedzieć gdzieś tutaj, tak, że w jedną stronę więcej waliło, a potem w drugą. A teraz zrobiliśmy y, trzy tak, a trzy się cofnęło i wali porówno. Trochę oryginalnie, no trochę było inaczej zrobione i bardziej w jedną stronę waliło. Z jednej strony było trzeba dalej jechać, z drugiej bliżej. I z tej samej strony dlatego plastik trochę wydarło. Ale tak ono jest na tyle hektarów, to już dobrze jest, się sprawdza. Na razie większego nie ma co się kosztować. Na tyle czego to powiedzieć pójdzie. Takie coś to już powiedzieć nawet z blachy się zrobi, jak pójdzie. Strójki się zrobi i będzie siedzieć i siedzieć. Pogoda trochę lepiej dopisuje wte- niż wtedy, to trochę mogę lepiej pokazać. Nawozy już prawie mamy posiane. Po łąkach tylko jeszcze trzeba dwanaście kilometrów jeszcze jechać na te dwa i pół hektara, co tam gadałem, dużo nam rośnie, bo tam torfowe, mokre. Mokre to trzeba tylko jeszcze pojechać, będzie posiać nawozy i będzie gitara. Bo to tutaj przy domu powiedz co blisko, to prawie wszystko już, już wszystko jest posiane. To co wam pokazuję, tam wapno, nie wapno, to my w tamtym roku zaoszczędziliśmy, było pięć ton polifoskiej i chyba cztery tony saletry. To tona nam, przeważnie pięć na pięć braliśmy, to prawie dwie tony nam saletry zostało, to się mówi już prawie ponad dwa tysiące powiedzieć, yy, dzięki kredzie, bo mniej się poszło saletry i zostało ponad dwa tysiące powiedzieć w kieszeni. W tym roku tak samo, bardziej walimy polifoskiej, jak mówiłem, i na drugi pokos już zostawiamy, wzięliśmy chyba sześć, siedem ton, nie osiem. osiem ton, że co zostanie, to jeszcze na drugi pokos się da i mało potem jak zacznie rosnąć saletry się rzuci i mniej pójdzie azotu. Lepiej jakoś trochę jest, idzie. Tutaj taka konstrukcja, tutaj wtedy na zakręcie akurat przy domu to było szesnaście bel chyba słomy, czy jak się nie mylę, wtedy rzucone. Albo siana mokrego i nam się zgięło, to od razu wzmocnione byli od razu pod dwa brzegi. To z, z damfu przerobione. Było, da, było co rozwalać. Tam blachy byle jakie. To jest dobra ramka, bo akurat ja sobie pomalowałem wtedy na równo i jak się mówi ściągnika, wiadomo gdzie kłaść. Akurat wychodzi, cała się mieści. Ona na stojąco, na leżąco tak i na tak i ona się mówi, ona taka jest, się mówi półokrągła, ona buja, buja się i nic nie spadnie. dwanaście bela, jak nastawka to i szesnaście można postawić słomy. Przeważnie to to era czternaście, bo trochę już Trochę to, że po dafie to te koła trochę się gimgają, ale to nic. To będzie trzeba tutaj najwyżej rozciąć i wymienić najwyżej na niskie balonówy. Czy co, trochę no to może lipa, bo można było ciutkę dłuższe na pięć zrobić, a tak to cztery się mieści. Ten jest do grabarki, jak gdzieś się daleko jedzie. No i tutaj niby jest zaczep też jest jakby co, co zrobione, ale mało co, przewanie na końcu już się ciąga. Bo to się mówi z damfu, taka konstrukcja taka nie za mocna, to żeby nie rozerwać jej to na końcu. To dobre, że ona niby cienkie się mówi koła, ale każdy idzie swoim śladem robi. Na przykład pierwsza idzie tutaj obok, a ta jest obok i ugniata jak, jak wał. I nie siada tak szybko. Dobrze, no idzie po łąkach. Miałem, kopa miałem jeszcze kopaczkę kiedyś jeszcze, tu jeszcze jest ta szeroko... Szeroko motka? Coś takiego. To chyba jest do snopków jeszcze. Jeszcze może dwanaście lat leżeli. Trzy lata temu snopki jeszcze, jeszcze po domku wywaliłem. Jeszcze może tam jest, albo i już nie. Nie ma. Już nie pamiętam, czy wszystkie snopki powywalałem. Kosiareczka kiedyś nie szła do konia i jest na zaczep. Tam napęd jest na drewko, tylko pojeść drewko można wsadzić, gitara na kosę. A tu jeszcze zabytek się mówi, konny kultywator. Miałem tamten swój przerabia stary, ale się kupiło, bo tania cena, to się kupiło szerszy i szerszy się kupiło i gitara nie trzeba przerabiać. Ale zęby się przydadzą, bo jeszcze najwyżej tego starego trochę się gęście się da i tyle.